pięćdziesiąt sześć tysięcy złotych kary za częściowe zniszczenie komuś życia. Mamy teraz decyzję UODO o nałożeniu kary na Polskie Radio Szczecin, które może kojarzycie z tego, że ujawniło bardzo intymne informacje o krzywdzie, która się zdarzyła synowi pewnej posłanki. To zaś miało bardzo tragiczne skutki.
Zapewne to nie będzie finał tej sprawy, bo trafi to do W S A, a później do N S A, ale na chwilę obecną wiemy, że UODO uznało, że Polskie Radio Szczecin niewystarczająco weryfikowało, czy artykuły były pozbawione informacji pozwalających na ustalenie, kogo dany artykuł dotyczy, a powinny takie informacje zakrywać, bo zgodnie z prawem bez zgody nie można ujawniać takich informacji. Biorąc pod uwagę skutki, raczej kara jest bardzo niska i wiele osób będzie narzekać, że troszkę za mało, e, rygorystycznie do tego podeszli, ale prawo prasowe jest częściowo wyłączone z RODO i podejrzewam, że UODO, wydając tą decyzję, był bardzo ostrożny w tym, co chce analizować i za co karać. No i nie wiadomo też, jaki jest dochód spółki, no bo to nie jest tak, że można nałożyć absurdalnie wysoką karę, ona musi być w pewnych granicach. No i jakby to, że wydano karę, decyzję przez UODO, nie znaczy, że nie będzie też wydana decyzja lub wyrok przez inne organy, na przykład przez sąd. Może być, zawsze być uznane, że było to naruszenie kodeksu karnego, ukarane pozbawieniem wolności albo ograniczeniem. Zobaczymy, co dalej, e, pokaże świat. Pełnej decyzji jeszcze nie ma, więc jeżeli tam jakieś perełki będą, no to pewnie na dniach tego się dowiemy.